Cześć, tu Mamik i dzisiaj pokażemy Wam taką gierkę Mysterious Forest, czyli tajemniczy lasek od wydawnictwa iello.
Osti. Tak jest, tajemniczy las.
Jest to, jakby to powiedzieć, kooperacja memory z przygodą, kościami. Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. Mamy trzy fazy w grze. Pierwszą fazę mamy wykładania przygody naszej.
No gdzież ty do faza? A, a ludzie są ciekawi, co tu, co to za figurki, a patrzcie, jaka to jest wypasiona figurka.
A, jeszcze zapomniałem, tak, co to za figurki.
Dzieciaka, który wyrusza swoim drewnianym mieczem na wyprawę. Tu na takiej śrubce ten miecz jest zrobiony, no.
Wszystko pomalowane, nie?
Wszystko pomalowane, wszystko super wygląda.
Nie, nie mam takiej zdolności.
Mogę pokazać, pokażę, patrz, jak karty super wyglądają.
Karty, tak, tak, to, to, to są karty lasu. Możesz pokazać większość, bo one mają, każda karta ma inną
No. Tak, oprócz tego, że mamy obrazeczek, to mamy też itemki, które będziemy musieli posiadać, aby przez dany kawałek lasu się przedrzeć.
wymagania, nie?
Iello, czyli wiadomo, wszystko kurczę wygląda naprawdę wyśmienicie, świetnie to jest wydane, super wygląda. Ale dobra, opowiadaj Mamik, jak w to się gra?
Dobra, to jak, jak się gra? Gra się bardzo prosto, bo mamy najpierw fazę ustawiania przygody. Mamy kilka trybów. Zagramy ten najłatwiejszy, najszybszy, żebyśmy nie dali rady, ale jest najłatwiejszy i najszybszy. E, najpierw wykładamy karty lasu. Wyłożymy sobie raz, dwa, trzy. Dokładnie Wam ustawię tutaj ten lasek. Trzy,
No, zrobiłem trochę.
cztery, tak. Tu wejdziemy. Cztery karty lasu. Później mamy kartę z, z wędrowcem, którym jeśli go odwiedzimy, bo możemy go odwiedzić, nie musimy, ale jeśli wejdziemy tam, musimy na pewno się wymienić z naszymi przedmiotami.
Mhm.
Dwie karty. No i na końcu mamy potwora
No, to było dobrze.
na górze.
Tutaj już nam to pewnie wyskoczy za
Tutaj. No i mamy takiego
kadr. O, takiego tu.
Draconium Queen, chyba bodajże się tak nazywa fachowo.
Taka wypasiona figurka.
No mogli dać zwykłą taką, jak już dali tam na wypasie, mogli tam.
No to to może przenieśmy tutaj, żeby...
E, tak, jesteśmy w tej fazie przygody ustalenia, nie? Ustaliliśmy przygodę.
Teraz będziemy odwracać każdą z tych kart, oprócz tej, i zapamiętywać symbole. Można to zrobić na kilka sposobów. My zagramy ten wariant najłatwiejszy, czyli będziemy wspólnie patrzeć, ale możemy zrobić tak. Ja patrzę tą, jakie są y, symbole, Osti patrzy, patrzy tą. Ja, Osti i tak możemy na zmianę jechać. Ale my będziemy razem po prostu zapamiętywać. Odwracamy kartę, mamy dwa symbole. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Dwa symbole.
Jakiś róg i rękawiczkę.
I to musimy wyrzucać, wyrzucić z naszego plecaka, żeby przejść tą lokację dalej. Zapamiętaliśmy. Odwracamy, jedziemy dalej. Dwie sakiewki. I Osti będzie pamiętał, ja, ja wam tłumaczę, Osti pamięta.
Mhm, zapamiętane.
Będzie na Ostiego.
O, już się zaczyna.
Kompas, lupka i ten, i ten kwiatek.
I kwiat.
Dobra. Dalej mamy.
O Boże, dwie rękawiczki i włóczka.
Może mój zegarek tak jak robię.
Ja już pierwszego nie pamiętam. Dwie tej i mieczyk, okej.
Mieczyk, ok.
Mapa i kompas.
Ok, kompas.
O Jezu, ja już, ja już nie pamiętam, nie?
I potwór. I teraz jeśli tu wydamy te surowce wszystkie, dojdziemy do tego miejsca, wygrywamy grę. Jeśli w którymś momencie nam się nie uda, przegrywamy grę.
O, wow.
I mamy tą pierwszą fazę. Odwracamy, mamy plecaczek. Zagramy ten wariant łatwy z przyjacielem Loki. Mamy cztery żetoniki Lokiego.
Tutaj, żebyśmy mogli się pomieścić. Firmowa tacka do kości.
I dokładnie kościana tacka. Kości z tymi symbolami, które widzieliśmy na, na kartach. Będziemy rzucać i wspólnie będziemy decydować, yy, jakie symbole weźmiemy z dwóch kości. Jeśli wypadnie nam ten nasz pomagier, czyli Loki, to jest Joker, ogólnie on to ma zdolności specjalne, możemy wymieniać żetony sobie, albo ma jakieś tam trzy żetony w jednym. Yy, musimy go wziąć od razu, nie?
Mhm.
Czyli tak, rzucamy. No i ustawia, ustalamy, co bierzemy. Na pewno róg był, był w pierwszej, bo było łatwo i sakiewki też tam gdzieś były.
No na pewno róg, bo był w pierwszej. Sakiewki będą na pewno.
I tak będziemy sobie rzucać. Jest Loki i sakiewka była też w jakiejś.
O, jest Loki. No i tu wszystko by się przydało. No ale dwie sakiewki będą.
O, dwa razy Loki to już jest.
Uuu, to to bogato.
Tym razem nam łatwo wyjdzie.
A.
Znowu Loki.
Serio?
No serio, no jest. No, rzucam, wiesz, na, kam na kamerze sobie zobaczysz.
Dobra.
E, płaszczyk był gdzieś tu chyba, nie?
<laughs> Tak, nawet podwójny płaszczyk, włóczka i płaszczyk.
Płaszczyk. E, kwiatek gdzieś był na pewno też, nie?
Płaszczyk tak i kwiatek był.
I kulamy tak długo, aż zapełnimy cały plecak.
Całą planszetkę.
No.
Mieczyk był chyba gdzieś na pewno.
Tak, mieczyk będzie. Drugi róg nie kojarzę, chociaż nie wiem, czy już na bossie nie był.
Kompas gdzieś tu był na pewno, nie?
Kompas będzie na pewno. No mapę też będziemy potrzebować.
Na razie te łatwe bierzemy.
Dobra, rękawiczka na pewno bez na pierwszej.
Lubka też tam gdzieś się pokazała, czy nie?
Tak, na pewno tak.
Musiała być, tyle kart jest to. Hmm. Zapalniczki nie mamy.
No to weź zapalniczkę i wziąłbym jeszcze jedną rękawiczkę, bo coś tam się kojarzy, że ona tam była.
Yy, sakiewkę, kompas. Włóczka na pewno gdzieś tu była.
No włóczka była na pewno.
To, to sam kojarzę. Yy, dwie sakiewki gdzieś na początku od razu sprzedamy.
No to daj sakiewkę, no.
Okej. Kwiatek, rękawiczka, mieczyk.
E, kwiat... Kurczę, to nie pamiętam, był kwiatek, coś kwiatek?
Tu gdzieś, nie?
Chyba było, no to kwiatek.
No to kwiatek mamy jeden.
I wziąłem miecz jeszcze, bo nie wiem, czy tym, przy tym bossie nie było mieczyka. Już nie pamiętam w ogóle bossa też. Ogólnie jest to świetna gra na zapamiętywanie, nic nie pamiętam.
Tak. Co bierzemy?
No lupkę, bo mamy jedną.
Lubkę, zapalniczkę też mamy jedną, jak idziemy, idziemy tym tropem, to...
No i zapalniczkę.
Mm.
No to tym tropem róg mamy jeden, to weźmy jeszcze jeden, bo może był przy bossie.
I włóczkę? Czy zapalniczkę?
Tak, włóczkę to.
Włóczkę. I ostatni rzut.
Oli zakręcone. Mhm, mhm. To, ja, ej, pan tą zapalniczkę dali dwie, co próbują nam coś zasugerować, nie?
Dobra, i tą fazę mamy.
Tak jest.
I teraz znowu mamy ki- kilka wariantów, przechodzimy właśnie do tej naszej podróży.
Przechodzimy do przygody, tak.
Możemy układać to, co pamiętamy, albo odwracać i sobie kłaść.
Mhm.
No od razu, od razu mówimy, że zagramy wariant łatwy, odwracamy i kładziemy.
Ale nie, bo ja tu wiem, bo tu jest...
No to dawaj.
Tu był róg, róg, a później była rękawiczka.
Możesz. Ja tu gdzieś kojarzę, że to było coś takiego chyba. Dalej.
Bo szaca, bo na drugi.
Znaczy to teraz tylko tak sobie kładziemy, bo zagramy ten wariant drugi. Yy, tu tak samo można. Można odkryte wszystkie grać, a na końcu możemy doprowadzić do tego momentu, gdzie, gdzie jest zakryta.
Dobra, kwiatek był pewnie i... i...
I, i coś.
I sakiewka musiała być. I lupka była pewnie. Dobra, sprawdzajmy, bo...
Dobra, idziemy. Pierwsze.
Jest, idealnie. I za to powinien być bonus.
I przechodzimy kartę.
Przeszliśmy.
Następna.
Dwie sakiewki, no blisko byłem.
Dwie sakiewki. No i w momencie w tym pierwszym wariancie byśmy już przegrali grę.
Jedna pomyłka kończy nam grę?
Tak.
O, ale super. Widzicie? Coś mi świtało, ale nie do końca.
Cyk, obracamy na razie. Mamy wszystko.
No, rękawiczka włócznia.
Mamy wszystko do tego momentu. <laughs> Czyli tak.
Kiedyś brakuje nam rękawiczki.
Rękawiczki. Teraz mamy możliwość wzięcia jednego żetonu Flokiego, odwrócenia go. Jeśli będzie coś takiego, to bierzemy jedno z tych i dalej go odwracamy. Co bierzemy na przyszłą? A, nie widzisz.
Daj tu. Płachtę. Nie no, widzę, widzę.
Płachtę. Który odwracamy?
No bo jasne, no nie wiem.
Dobra. Jeśli jest coś takiego, odrzucamy jeden z naszych i bierzemy sobie, co nam brakuje.
Wymienimy sobie.
Co odrzucamy?
No zapalniczkę, tyle tych zapalniczek mamy tu.
Zapalniczki mamy. A brakuje nam rękawiczka.
Rękawiczkę.
Wchodzimy? Czy nie?
No odkryj, zobaczymy. Nie musimy wymieniać, tak? Czy musimy, jak już wejdziemy?
Jak wejdziemy, to musimy.
<coughs> O kurczę. Hmm.
No, a pamiętaj, że tam może być za trzy się wymiana, także dosyć
To nie olać.
olejemy go. O, patrz, to wiedziałem.
O, idealnie.
Czy jesteśmy tutaj? Tu.
Mapa i kompas.
Super.
<laughs> Yeah!
<laughs> eee, co odrzucamy?
No zapalniczkę, no bo dwóch chyba nie będzie na jednej karcie.
Mamy kompas. I jeszcze mapa by się przydała.
Okej. No okej, to odrzućmy. Mamy coś podwójnego?
Nie. No mniej więcej nam powinno starczyć, no bo tutaj dwie odrzucamy.
No dobra, kwiatek.
Kwiatek. No kwiatek na moje akurat był.
Był? No to nie, no to jak był, no to nie.
Już poszło. I dochodzimy do bossa. Nie było, zobacz.
No nie było kwiatka, no i co? <laughs> To jest kompas i mapa.
Gdzie się... Jedno mamy.
Okej. Okay.
Czyli odwracamy.
No.
Udało nam się, bo jest kompas.
Okej.
No i tu nam się uda, bo będziemy odrzucać po prostu. No może tak nie do końca nam się <laughs> może udać.
No, czyli lupka teraz.
No, udało nam się.
Rękawiczka. No to ci powiem, że to...
Ale już na pograniczu było, nie? I zabijamy potwora, wygraliśmy
Wow.
naszą przygodę, nie?
Co tu mieliśmy?
Kumpla i plecak musimy odrzucać. Czyli tego jednego gościa, no i coś.
I coś z plecaka.
Wtedy byśmy dostali tego jokera, który nam zastępuje jeden symbol, nie?
No. Czyli, że się opłacało.
Tak.
No nic. Jak widzicie, gierka mega, mega szybka.
Tak to wygląda.
Taka, no w sumie, no, kurczę, tylko ona nie jest aż taka łatwa właściwie.
Nie jest łatwa.
Bo chciałem powiedzieć, że taka super dla dzieciaków, ale jeśli od razu przegrywasz, to...
No dlatego masz ten wariant, że sobie odgrywasz i idziesz na spokojnie gdzieś do tego momentu, bo tu już się robi ciasno.
Mhm.
Nie? No troszkę nam zostało tych surowców, ale no mogło być tak, że
No tak, ale jakbyśmy dołożyli więcej kart.
to już trzeba było pamiętać, nie?
No to, to... No dobra, a w najtrudniejszym są odliczone dokładnie?
Pięć startowych, yy, jedna tu i trzy tu. Czyli jedna więcej tu nam wchodzi i jedna więcej tu nam wchodzi.
No dobra, zostało nam tyle, tak?
Nie, jeszcze tam chyba dwie odrzuciliśmy.
No tam, okej.
Ale w każdym razie tyle. No i też dużo tych Loki odrzuciliśmy, nie?
No, no to...
Bo Loki nam bierze też dosyć dużo, nie? Bo to jest żeton i symbol, nie?
No tak. No tak. Dobra, czyli jest to jakoś tam wyliczone.
No i warianty cięższe są takie, że po prostu startujemy z jednym tym Loki, nie?
Mm.
Który tam może pomóc, nie musi, nie? <laughs> To raz nam nie pomógł.
Mm. No tak. No to jak widzicie, gierka.
Spoko wykonana.
Tak, wygląda bardzo przyjemnie. Dzieciakom się to na pewno spodoba.
Tu jeszcze powinniśmy flipnąć.
Flipnąć jeszcze powinniśmy. A.
A, że,
A co to oznacza, że
że zaczyna się
tu w nocy takie ten...
zaczyna się ta przygoda, nie?
A, no bo widzicie, bo jeszcze takie pudełko wypasione mamy.
No, małe wprowadzenie. Pudełko jest tutaj, wszystko się ładnie, ładnie mieści.
Ala księga. Miejsce na pana ludzika.
Odwrót. Trzymaj.
Oh yeah. No nie, no iello to wiadomo, ładne wykonania, oni naprawdę fajnie przygotowują te gierki. Jak widzicie, no, no gierka, no fajna, no
No gierka. Można sobie zagrać z dzieckiem.
można zagrać,
Niekoniecznie trzeba ją kupić, bo jej się nie dostanie tak łatwo.
tak, niczego nie urywa. No u nas oczywiście możecie sobie w nią zagrać, no ale to raczej, raczej dla młodszych, albo jako taka chyba jednorazówka, bo
Tak, no takie.
no zagrasz fajnie, chociaż nie wiem, no nie czuję potrzeby <laughs> jakoś rozgrywania kolejnych, kolejnych rund.
No kwestia jakby to na czterech się, się działo, nie?
No nie, no przy większej tak.
W wariancie ciężkim, gdzie byśmy nie odwracali, tylko ustawiali.
No ale wtedy fajnie, bo może się już dzielić rzeczywiście na te role, nie? Ktoś inny losuje, ktoś inny zapamiętuje jakieś części kart.
Tak. Już można.
Ciekawe, czy było łatwiej, nie?
Można pokombinować, jest taki mały zakresik do kombinowania w tej grze, także
No tak. Mhm. Dobra. To wszystko.
to wszystko.
Poznaliście właśnie tajemniczy las, Mysterious Forest.
Las.
No nic. Zapraszamy. Wpadajcie, oglądajcie nas, polubcie kanał, a my będziemy wam pokazywać różne właśnie nietypowe gierki, może niedostępne u nas gierki, takie jakieś starsze, nowsze, takie wynalazki jak te.
Ciut starsze gierki.
Zapraszamy do następnego razu.
Do następnego.
Dzięki, do zobaczenia.